Mijam jak deszcz, jak niechciana szarość chmur. Wiem coraz mniej, coraz więcej słyszę bzdur. Mój ogień już śpi, ledwie się tli. Jakim cudem cofnąć czas, jak odnaleźć w sobie siebie, tego nie wiem. Mijam jak deszcz, już nie boli prawie nic. Nie chcę już biec, bo naprawdę nie mam sił. W drodze na szczyt mój anioł stróż znikł gdzieś.